Na jednej ze ścian ruin zamku Gryf, wznoszącego się nad Proszówką, niewielką wsią położoną niedaleko Gryfowa Śląskiego, pojawiła się Matka Boska. Była druga połowa lat 60. XX wieku, schyłek epoki gomułkowskiej, czas niezbyt sprzyjający cudownym objawieniom i świętym wizerunkom pojawiającym się nie tylko w kościołach, ale nawet na ścianach zabytkowych budowli. W murach zamku Gryf niesamowite historie zdarzały się dotychczas dość często. W czasach bardzo odległych miały tutaj swoje gniazda drapieżne gryfy. Od końca XIV wieku w okolicy straszył bezgłowy upiór Raubrittera Wolfa von Rompke, zdekapitowanego z rozkazu Benesza Huśnika. W czasach Schaffgotschów, którzy gospodarzyli w Proszówce od pierwszych lat wieku XV, biegały po zamku magiczne myszy, a w zamkowych komnatach można było dość często doświadczyć obecności białych i czarnych dam, co jak się wydaje stanowiło naturalną atrakcję większości średniowiecznych budowli.
Matka Boska jednak pojawiła się w Proszówce po raz pierwszy i to w czasach, kiedy cudów i objawień nie spodziewano się zupełnie. Ówczesne socjalistyczne władze zareagowały bardzo szybko. Wizerunek Matki Boskiej pojawiający się na widocznej z daleka ścianie zamku starano wytłumaczyć kwitnącym akurat rzadkim gatunkiem mchu, który jakoby upodobał sobie specjalnie zamkowe ruiny. Później, zimą, kiedy argumenty botaniczne straciły rację bytu, obecność Przenajświętszej Panienki starano się wytłumaczyć złudzeniem optycznym polegającym na odpowiednim oświetleniu ruin promieniami słonecznymi. Tłumaczenie to nie wytrzymało również konfrontacji z rzeczywistością. Matka Boska widoczna była również w pochmurne, bezsłoneczne dni, a także po zapadnięciu zmroku. Z dużym dystansem do cudów w Proszówce podeszły również władze kościelne. Z legnickiej kurii biskupiej przyjechali księża, którzy w liczbie kilku zwiedzili zamek, sfotografowali ścianę z wizerunkiem Niepokalanej i odwiedzili proboszcza parafii w pobliskim Gryfowie Śląskim. Niedługo po tej wizycie do ruin dotarł również gryfowski proboszcz, który w towarzystwie ministrantów ruiny poświęcił, wstrzymując się przy tym od jakiegokolwiek komentarza.
Nad podziw sprawnie działała natomiast Krajowa Poczta Pantoflowa. Do Proszówki zaczęli napływać pielgrzymi. Najpierw pojawili się mieszkańcy pobliskich wsi i miasteczek, później w grupach coraz bardziej zorganizowanych zaczęli przybywać pątnicy z ościennych województw, jeszcze później coraz liczniej odwiedzali zamkowe ruiny mieszkańcy wszystkich regionów kraju. Bez przesady można powiedzieć, że na krótko Proszówka stała się jednym z centrów turystyki religijnej w Polsce. Pomimo oświadczeń wydanych przez władze świeckie i kościelne, które w jednakowej mierze starały się zdyskredytować zjawisko, liczba pielgrzymów przybywających do Proszówki nie malała, a nawet przeciwnie, odnotować można było coraz większą rzeszę ludzi pragnących doświadczyć cudu na ścianie zamkowych ruin. Niemały udział w napływie pątników do ruin zamku Gryf miały wydarzenia, które w świadomości pielgrzymów powiązane były bezpośrednio z wizerunkiem Matki Boskiej, jaki zagościł we wspomnianych ruinach. Chodziło o cudowne uzdrowienie ludzi, którzy do Proszówki przybywali na kulach i wózkach inwalidzkich, a po udaniu się na zamkową górę wracali do domów o własnych siłach, stając się apostołami dobrej nowiny i mocy, jakie zagościły w niewielkiej dolnośląskiej wsi.
Takich cudownych uzdrowień, które odnotowano w tym czasie w Proszówce, było rzeczywiście sporo. Zaczęło się od tego, że niewidoma kobieta z Jeleniej Góry, doprowadzona do ruin, niespodziewanie odzyskała wzrok. Niedługo później kilkunastoletnia dziewczynka ze Świeradowa Zdroju, chorująca od urodzenia i poruszająca się na wózku inwalidzkim, zaczęła chodzić o własnych siłach. Szczególnie głośne stało się uzdrowienie mężczyzny z Gdańska, który do Proszówki przybył w ostatnim stadium choroby nowotworowej, kiedy lekarze nie dawali mu już żadnych szans. Wszystkie te wydarzenia spowodowały, że do ruin zamku Gryf w nadziei na cudowne wyleczenie zaczęli ściągać wszyscy, którym oficjalna medycyna nie potrafiła pomóc. Trudno dzisiaj powiedzieć, czy kolejne uzdrowienia miały miejsce na Zamkowej Górze. Czas był bowiem trudny i niespokojny. W polskich uczelniach burzyli się studenci, na murach polskich miast ukazywały się nie tyle święte wizerunki, ile antykomunistyczne napisy. Na Pomorzu, a także w innych regionach kraju rozpoczynały się pierwsze strajki. Wizerunek Matki Boskiej widniejący na ścianie zamkowych ruin w Proszówce, jakby w przeczuciu zbliżających się narodowych dramatów i tragedii, zaczął tracić swoją wyrazistość, aż w końcu którejś jesiennej nocy rozpłynął się zupełnie i zniknął.